Być może problem jest taki, że filmy świąteczne, jakie teraz powstały, są ogólnie rzecz biorąc słabe. Jakby nie mamy czegoś pokroju Opowieści wigilijnej, która jest arcygenialnym świątecznym dziełem i to będę tej tezy zawsze bronił. Polecam tobie jeszcze raz obejrzenie podcastu, który nagrałem na temat Opowieści wigilijnej. To jest po prostu świetne dzieło, które nam pokazuje całkowitą przemianę bohatera. Scrooge'a, który powątpiewa w chrześcijańskie ideały, to jest bardzo mocno zaznaczone. Spotyka duchy przeszłych świąt, obecnych i przyszłych. I one zmieniają go. I potem Scrooge mówi, można powiedzieć, taką modlitwę do tych duchów na sam koniec, aby duchy przeszłych i przyszłych świąt ukazały mu drogę i właściwe postępowanie w tym świecie. I zostaje odmieniony. I nagle wszystkie osoby, które go nie znosiły, zaczynają go kochać, ponieważ staje się darczyńcą i dobrym człowiekiem. I cieszy się z każdego dnia, jaki ma. Więc to jest niesamowita idea, która jest oczywiście, to jest takie zapakowanie chrześcijańskich ideałów w inny sposób. O jakich ideałach tutaj mówię? Nie wiem, być może kojarzysz stare angielskie kolendy. Stare kolendy to są na przykład takie, gdzie masz język jak u Szekspira, gdzie masz na przykład Oh thou, we shall see, coś tam tego typu rzeczy. I tam możesz zobaczyć, na przykład jest taka kolenda Good King Wenceslas, chyba tak to się wymawia. I cała tam jakby historia jest o tym, że dobry król pomógł ubogiemu człowiekowi i na sam koniec jest taka wzmianka i pamiętajcie, wszyscy chrześcijanie, to jest zwrot do chrześcijan, wy, którzy będziecie błogosławili biednych, sami będziecie błogosławieni.